Na tegorocznych targach DREMA w Poznaniu odwiedziliśmy stoisko firmy Salvamac, producenta pilarek poprzecznych, które zdobywają uznanie na rynkach całej Europy, a także w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie. O nowościach i technologii, która przyniosła firmie Złoty Medal Targów DREMA dwa tysiące dwadzieścia pięć, opowiada Ziemowit Dołkowski.
Dostaliśmy medal tak, za maszynę SalvaCut. Wydawałoby się, że już nic nowego nie da się wymyśleć w tych maszynach, a jednak udało się. Popracowaliśmy bardzo dużo nad systemem cięcia, żeby maksymalnie ograniczyć do minimum czas dojścia piły do, do drewna i dzięki specjalnie wyważonemu systemowi posuwu, całego systemu posuwu dajemy radę bardzo szybko, w bardzo krótkim czasie ciąć. Dodatkowo nowy program, nowe oprogramowanie dające dużo większe możliwości, dające też e, możliwość samouczenia, czyli wyboru parametrów najlepiej dostosowanych do produkcji.
Coś jeszcze takiego.
System ustawienia grubości tutaj w tej maszynie jest automatycznie ustawiany, czyli przy każdej zmianie programu, przy każdej zmianie e, e, przekroju cięcia maszyna się dostosowuje. To jest półautomatyczna pilarka. Bardzo często e, moi klienci, którzy już posiadają optymalizerki albo ewentualnie przymierzają się do zakupu, e, dają się przekonać do dużo tańszej maszyny, to ta maszyna też popycha materiał, też można stosować ją jako stop, czyli odbojniki przy, wielu ilo- przy dużej ilości materiałów, ale też może popychać i działać tak jak maszyna z popychaczem.
Firma Salvamac rozwija swoje technologie, pokazując, że innowacje w przemyśle drzewnym mogą powstawać właśnie tutaj, w Polsce. Ich maszyny trafiają dziś do klientów w całej Europie, a także w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie, a zdobyty złoty medal targów DREMA dwa tysiące dwadzieścia pięć to tylko potwierdzenie tego kierunku.